Leć, Kamil, leć, chciałoby się powiedzieć, przypominając moich starszych kolegów, którzy kiedyś komentowali skoki Adama Małysza. Już więcej się nie odzywam, aby nie zapeszyć. Popatrzmy, Kamil Stoch w powietrzu. I to jest piękny skok i daleki, wylądowany telemarkiem. I teraz już możemy tutaj eksplodować, Przemku, z radości. Zawsze to są jednak, to jest sport, to są zawody. Tak jak mówiliśmy, na świeżym powietrzu to wszystko może się zdarzyć, ale sto trzydzieści dziewięć metrów to jest najdłuższy skok w tej pierwszej serii dzisiejszego konkursu. A zatem Kamil Stoch już jest, można powiedzieć, o jeden skok od wygranej po raz trzeci w turnieju czterech skoczni. On tutaj będzie prowadził. On jeszcze powiększy swoją przewagę nad rywalami.
Und auf diese Weise den Sprung vom Stoch so richtig. Könnte jetzt seine erste Tournee als Trainer gewinnen.
Brawo, jeszcze tylko jeden skok, no i będziemy wszyscy w pełni szczęśliwi. Nota sto pięćdziesiąt dziewięć dziesiątych punktu.
Proszę Państwa, wstajemy z miejsc. Kamil Stoch to jest ta puenta, to jest ta kropka nad i. Biały orzeł po złotego orła. Po raz trzeci w swojej karierze Kamil Stoch wystarczy sto trzydzieści i pół metra, aby wygrać ten konkurs, aby wygrać cały turniej czterech skoczni. Kamil wysoko, wspaniale, w wielkim stylu, nie pozostawił żadnych wątpliwości. On też osiągnął sto czterdzieści metrów. Nie wiem, czy to było sto czterdzieści, czy sto czterdzieści i pół, czy sto czterdzieści jeden. Zaraz się to wszystko wyjaśni. Dokładnie sto czterdzieści metrów. Bodajże Ahonena jeszcze większą przewagą wygrał trzeci konkurs w Innsbrucku, ale Kamil, jak pamiętamy, miał ponad sześćdziesiąt dziewięć punktów przewagi w ostatecznym rozrachunku w turnieju czterech skoczni i w całym turnieju, sześćdziesiątym dziewiątym turnieju czterech skoczni jest trzysta punktów, jest fenomenalne zwycięstwo, jest triumf na cztery konkursy, trzy dla Polski. Dawid Kubacki w Gapa w Innsbrucku, Kamil Stoch i tutaj również Kamil Stoch.